Beata Szydło już niejednokrotnie była krytykowana przez członków opozycji, podobnie jak cały rząd PiS. Jednak teraz była premier nie wytrzymała i ostro odpowiedziała posłance P O. Beata Szydło jeszcze podczas pełnienia funkcji premiera zbierała bardzo nieprzychylne komentarze zarówno ze strony opozycji, jak i obywateli. Szczególnie jej wypowiedź odnosząca się do wysokich nagród przyznanych ministrom za czasów jej rządu wzbudziła masę kontrowersji. Oczywistym stało się, że była premier na tym polu jest już spalona, a zmiany w rządzie to tylko kwestia czasu. Teraz według wielu Szydło jest sztucznie trzymana na swoim obecnym stanowisku. Jednak nie oznacza to, że posłanka będzie siedzieć z założonymi rękami i milczeć. Beata Szydło nie wytrzymała. W dzisiejszych czasach media społecznościowe dosłownie zawojowały każdy aspekt naszego życia prywatnego, jak i publicznego. Każdy polityk, który liczy się w świecie polskiej polityki, ma już swoje konto na Facebooku czy Twitterze, co doprowadza często do licznych przepychanek pomiędzy członkami rządu i opozycją. Podobnie było i w tym przypadku, chociaż trzeba przyznać, że Beata Szydło bardzo rzadko odpisuje na tego typu wiadomości. Bez wątpienia królową, jeżeli chodzi o wywoływanie burzy w internecie, Jest posłanka Pawłowicz, która tym razem nie była jedną ze stron konfliktu. Wszystko rozpoczęło się od wpisu Doroty Niedzieli, która jest członkinią P O. Posłanka w swoim wpisie wprost wytyka, że rząd za czasów Szydło obiecał pomóc w sprawie budowy specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego w Oświęcimiu. Jednak teraz Sejm odrzucił poprawki wniesione do budżetu. Beata Szydło obiecała, a rząd jest przeciwko. Właśnie PiS odrzucił moją poprawkę do budżetu dla budowy specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego w Oświęcimiu w wysokości trzydzieści siedem milionów, pisze posłanka. Była premier nie pozostała długo dłużna i w komentarzu bardzo szybko pojawiła się odpowiedź, która zaskoczyła wszystkich. Szydło w bardzo ostrych słowach skrytykowała posłankę. Oberwało się również jej mężowi, który jest starostą oświęcimskim. Pani poseł, proszę powiedzieć mężowi staroście, że środki na rozbudowę S O S W w Oświęcimiu są ujęte przez poprzedni zarząd, w budżecie i wieloletnim planie finansowym. Mąż musi dokładnie przeczytać dokumenty, a powinien też to wiedzieć, bo był radnym naszego powiatu. Pozdrawiam, pisze Beata Szydło. Jednak to nie zakończyło całego konfliktu, a wręcz przeciwnie. Atmosfera pomiędzy politykami momentalnie zgęstniała, a pod wpisem byłej premier pojawiły się odpowiedzi zarówno starosty, jak i Doroty Niedzieli. Obiecywano pomoc rządową, a wygląda na to, że powiat będzie musiał w całości pokryć koszty budowy.
Jak wynika z informacji udzielonych parlamentarzystom, dodaje Dorota Niedziela. Nie chodzi o to, co jest po stronie wydatków, a o to, co jest, a raczej miało być po stronie dochodów, komentuje mąż posłanki. Beata Szydło od kilku miesięcy wprost mówi o tym, że ktoś podpisał na nią zlecenie, stąd tak wiele złośliwych publikacji na jej temat. Była premier nie wyklucza, że może za tym stać ktoś z obozu partii rządzącej. Toczy się tam walka, Adam Bielan jest teraz związany z Mateuszem Morawieckim. Morawiecki walczy ze Zbigniewem Ziobrą, Ziobro nienawidzi Bielana i wspiera Szydło. Taką mapę powiązań rysuje były polityk PiS. Ale w partii mówią coś innego. Afera K N F, i tu można zgonić na Beatę Szydło. Przecież formalnie to ona powołała Marka Chrzanowskiego, byłego już szefa K N F, którego nagrał biznesmen Leszek Czarnecki. Chociaż formalnie zdymisjonowany szef K N F podlegał Mateuszowi Morawieckiemu. Do wiarygodności pani Szydło podchodzę z dużym sceptycyzmem. Ale jestem absolutnie przekonany, że w tej sprawie ma rację. Wewnątrz PiSu, nawet przy sprawie K N F, widzimy, że są dwa obozy, mówi nam Michał Kamiński, były poseł PiS. Na łamach Gazety Wyborczej słusznie zauważono, że Chrzanowski to człowiek prezesa N B P Adama Glapińskiego, który w PiS jest w sojuszu ze Zbigniewem Ziobrą, a ten gra przeciwko Morawieckiemu. Podobnie zresztą jak Beata Szydło. Koniec października, kolejna kolizja kolumny rządowej Szydło.
I zaczynają się kolejne pytania o to, dlaczego w środku tygodnia wicepremier jedzie do domu rządową kolumną. Rozlegają się głosy, że Szydło nie ma żadnych obowiązków i już w czwartek może zaczynać weekend. Ale nie tylko wtedy media piszą o byłej premier, bulwarówki często swoje jedynki wypełniają informacjami o Szydło. I najczęściej są to złośliwe teksty, dotyczące również jej życia prywatnego. Była premier znalazła na to wytłumaczenie. Od kilku miesięcy jak mantrę powtarza, że jest na na nią zlecenie. A wszystkie medialne ataki są inspirowane przez niesprzyjających jej polityków, również tych z własnego obozu. siódmego listopada w rozmowie z Robertem Mazurkiem ni stąd, ni zowąd wicepremier wypala, że cała krytyka jej działań jest nieuzasadniona. Jest jakieś zlecenie na Beatę Szydło i co jakiś czas jest ono odnawiane, stwierdza. Ale i rozwija, są dziennikarze, którzy szukają sensacji, a którzy lubią wykorzystywać jakieś ploteczki. A są też sytuacje, które wymyśla ktoś, nie wiem po co i dlaczego. Dzień później na antenie telewizji w Polsce kropka p l Szydło apeluje, żeby cofnąć zlecenie. Szkoda, że rozgrywki wewnątrz obozu rządzącego są tak silne, że z politycznymi przyjaciółmi trzeba rozmawiać przez media, mówi Dorocie Łosiewicz. dziewiątego listopada w Polskim Radiu dwadzieścia cztery była premier dzieli się swoją obserwacją. Im bardziej jestem aktywna, tym wzrasta zainteresowanie tabloidów i mediów moją osobą. Każdy pretekst jest dobry, by wypaczyć to, co robię.
To nie jest przypadek, jest to element chęci niszczenia mojej osoby. Ale na tym nie koniec. W najnowszym wywiadzie dla sieci była premier mówi wprost. Od kilkunastu miesięcy co rusz uruchamiany jest festiwal publikacji Antyszydło. Patrząc na precyzję i specyfikę wielu pytań, ciężko nie mieć wrażenia, że to próby inspirowane. Co ciekawe, Szydło szuka zleceniodawcy we własnym obozie politycznym. Jeżeli na naszym zapleczu funkcjonują osoby nierozumiejące, że wartością nadrzędną jest biało-czerwona drużyna, to nie jest powód do radości. Bardzo często myślę, że to nawet nie są ludzie związani z polityką. Tylko tacy, których celem jest zagranie komuś na nosie. Oczywiście to szkodzi całemu obozowi. Dlatego takiemu zachowaniu się sprzeciwiam. Tu nie chodzi o Beatę Szydło. Plotki, przecieki, anonimowi informatorzy. To nie jest poważna polityka, stwierdza wicepremier do spraw społecznych. Szydło nie podaje żadnych nazwisk, a wszyscy zachodzą w głowę, kto tak bardzo zaszedł za skórę wicepremier. Jeden z byłych polityków PiS, który prosi o anonimowość, nie ma wątpliwości, kto wydał zlecenie. A to ma mieć związek z wyborami do Parlamentu Europejskiego. Pewne jest, że Beata Szydło wystartuje, prezes już dawno się na to zgodził. Dla mnie oczywiste jest, że to jest Adam Bielan. Wystarczy przejrzeć publikacje prawicowych mediów, gdzie niemalże wprost pisze się o byłym europośle.
Bielan marzy o powrocie do Europarlamentu, dlatego stara się zwalczać Szydło. A najprawdopodobniej jak będzie kandydował, to z Mazowsza. Więc nie z jej okręgu, ale chce eliminować konkurencję. Toczy się tam walka, on jest teraz związany z Morawieckim, Morawiecki walczy z Ziobrą. Ziobro nienawidzi Bielana i wspiera Szydło, nakreśla były polityk PiS. Myślę, że jest możliwe, że Adam Bielan wykonuje jakieś takie ruchy. On w pewnych sytuacjach potrafi być bardzo brutalny. Nawet jeżeli tak jest, to Beata Szydło powinna się z nim spotkać, powinni sobie pewne rzeczy wyjaśnić. A nie kłócić się publicznie, uważa inny były poseł partii rządzącej.